No siema, tak, to ja, Chudy. I pewnie się zastanawiacie, co się stało, że w końcu się słyszymy w pełnoprawnym filmie. Ale na starcie, no niestety muszę to powiedzieć. Zostawcie łapkę w górę, suba, bo bez suba oglądają ludzie, co nie kochają swojej mamy. O Boże, skoro mamy to już za sobą, już mówię, co się wydarzyło. Otóż trzydziestego pierwszego października, gdzieś około godziny siódmej rano, odpaliłem sobie YouTube i wszedłem w kartę subskrypcję. Jakimś zdziwieniem było dla mnie, kiedy zobaczyłem ten film od DeeJayaPallaside'a. I pomyślałem sobie, kurde, fajnie, dowiem się, jakiego błędu nie zrobić w swoim życiu. Może będzie opowiadał o tym, co zrobił źle, żeby nas przestrzec przed tym. Albo opowie historię jakiejś osoby. Albo lepiej, jakaś osoba będzie siedziała i opowiadała o jakimś swoim przeżyciu. Przecież na swoim kanale posiada kilka filmów, w których występowali goście i opowiadali o tym, co im się przytrafiło w życiu. Otóż nie tym razem. D J już na samym starcie mówi, czego będzie dotyczyć ten film. I oj, nie będziecie wiedzieć, co będzie omawiać. Chwilka. Przygotujcie się. No mam chwilkę. Kurwa, jakąś straszną grę, która jak się później dowiadujemy z filmu pochodzi z creepypasty na Reddicie. Noż kurwa wielkie iks de. Wiecie, jak to jest z creepypastami. W teorii mają być straszne i wzbudzać poczucie grozy oraz przerażenia u czytelników, natomiast zazwyczaj są pisane przez młodych użytkowników, którzy nie wiedzą, jak pisać straszne historie, dodatkowo popełniając wiele błędów, chociażby językowych. I nie byłoby nic w tym złego, że chłop sobie siedzi na fotelu. Swoją drogą przydałby mi się taki. <clears throat> I opowiada o grze, która ma w jakimś stopniu być straszna. Ale D J mówi w tymże filmie, że jest to rytuał, a jak wiadomo, takie rytuały często zahaczają nawet w maleńkim stopniu o okultyzm i dodatkowo praktycznie w ogóle nie działają. Także jeżeli liczyliście na jakieś efekty, to niestety was rozczaruję, bo ich nie ma. Ogólnie to może nie miałbym żadnego problemu z tym filmem, gdyby Daniel tylko by przedstawił ową grę, opowiedział o niej, powiedział, jakie mogą być skutki bądź zagrożenia i żeby nie bawić się w nią pod żadnym pozorem, to by było wszystko okej. Ale jak zaraz zobaczycie, on postanowi to zrobić za lajki i wam to nagra.
Zanim jednak zaczniemy, chciałbym was zapytać, czy chcielibyście, bym odtworzył tę grę w rzeczywistości, bym spróbował jej na własnej osobie. dwadzieścia tysięcy polubień i robimy to. Nagrywam z tego film.
Czyli nigdy przenigdy nie powinniście robić tego, ale Daniel za odpowiednią ilość lajków wam to nagra, bo przecież jest profesjonalistą. W ten właśnie sposób zachęcasz dzieciaków do robienia czegoś, co może zagrażać ich zdrowiu. Ale ty przecież nie poniesiesz tego konsekwencji, bo w końcu to nie tobie będzie dziać się krzywda. Kurwa, serio? Czy naprawdę to lajki mają decydować, czy się podejmiesz tego? <laughs> Ja pierdolę, czekajcie, bo muszę przypierdolić baranka w ścianę. Ja chyba czegoś nie rozumiem. Czy to nie powinna być twoja w pełni przemyślana i świadoma decyzja o wykonaniu takiego rytuału, dodatkowo pod opieką osoby, która będzie wiedziała, jak się zachować w razie jakby coś poszło nie tak? A może to jest tak, że Daniel ma opaskę ochronną, która tworzy nad nim barierę, dzięki czemu nic mu się nie stanie, tylko że do jej działania potrzebne jest dwadzieścia tysięcy lajków, bo jak będzie mniej, to niestety nie zadziała mu, a jak będzie wie- ponad te dwadzieścia tysięcy, to nawet lepiej, bo tarcza będzie mocniejsza. Nie no, dajcie spokój, czy tak właśnie zachowuje się w pełni zdrowy i rozumny człowiek? W sumie czekajcie, naszła mnie jeszcze jedna teza. A co jeżeli do tego, żeby działał ten rytuał, potrzebne jest te dwadzieścia tysięcy lajków, bo inaczej nici z tego. Ale czekajcie, bo dalej jest jeszcze większa bomba, ale to moment, bo Daniel ma ciekawą informację pod koniec. Powiem wam, że chodzi o sponsora Betclic i typowanie na Fame szesnaście, więc nic ciekawego, także lecimy dalej. Historii tej gry slash rytuału nie będę wam przedstawiał ani pokazywał, aby nie zachęcać was do brania w tym udziału, bo pomimo, że jestem ateistą i nie wierzę w rzeczy typu opętania, to nie znaczy, że ich nie ma. Nie wykluczam możliwości istnienia czegoś takiego, natomiast ja po prostu w to nie wierzę i tyle. Zamiast tego zobaczmy komentarz napisany przez jednego z użytkowników Reddita odnośnie tego rytuału.
Zacznę więc od tego, że nigdy wcześniej nie robiłem czegoś takiego i nie miałem pojęcia, czego się spodziewać, ale zawsze byłem bardziej odwagą niż rozumem, więc pomyślałem, co do cholery, spróbuj. Na końcu tego długiego wpisu widnieje postscriptum. Więc co się właśnie stało do diabła? Może to para duchów, demonów, nadprzyrodzonych istot grała mi jakiś dowcip? Nie wiem, w co wierzyć po tym. Ponadto, czy powinienem kazać oczyścić, czy też egzorcyzmować dom? Nie jestem pewien, czy powinienem to robić. Może ktoś mi pomoże?
Pomimo, że jak dla mnie ten komentarz wygląda jak typowy bait napisany przez dwunastolatka na serwisie creepypasta kropka com, to nie oznacza, że należy to bagatelizować, bo co jeżeli może okazać się to prawdą?
I teraz dochodzimy do momentu, na który czekałem. Także może na samym starcie puszczę wam cały fragment i potem polecimy sobie po kolei.
Lista jest długa i skomplikowana, a do gry potrzeba wszystkich elementów. Duży, cichy pokój, najlepiej bez okien, ale jeśli już tam są, to najlepiej je zakryć. Świeca, która nie spłonie za szybko. Zapalniczka. Małe wiadro wody i czysty kubek lub filiżanka. Wentylator. Dwa duże lustra. Budzik. Trzy krzesła. W pełni naładowany telefon. Partner, któremu ufasz. Mały przedmiot, który ma dla ciebie wartość sentymentalną lub emocjonalną.
O kurwa. Czekajcie, potrzebujemy dużego, cichego pokoju bez okien. Toż to niemal w każdej creepypaście, słabej creepypaście dodam, która jest pisana przez dwunasto-trzynastolatków bez rozwiniętej wyobraźni, trzeba dużego, cichego pokoju, najlepiej bez okien. A wiecie, jak przywołać krwawą Mary? Potrzebujecie dużego, cichego pokoju, najlepiej bez okien. <laughs> Nie no, kurwa, dajcie spokój, ale dobra, lećmy dalej. I po co nam ona? Żeby co, pobawić się w małą Alicję z amnezji? Czy co? A może żeby się o nic nie potknąć? W sumie to by miało większy sens. Zapalara. To wiadomo, żeby odpalić świecę. Ewentualnie można się nią pobawić w piromana i zjarać sobie chatę. Ale D J przecież wam tego nie powie. Nie, skądże znowu? Ty, wait, już wiem, po co ta zapalara. Wiadro będzie robił i dlatego będzie działał ten rytuał. A, to trzeba było tak od razu. W ogóle jak na razie to mam wrażenie, że to jest spis składników potrzebnych do zapalenia wiaderka. Wiadomo, O C B cztery dwa zero i te sprawy. Teraz tak <laughs> jeszcze jedno przyszło mi do głowy. A co jeżeli z wiadra z wodą wyjdzie ta yy, Samara z The Ring? <laughs> Ale by, by się crossover wydarzył. Nie no, teraz naprawdę zaczyna mi to zalatywać chwałą Mary. Te dwa lustra, tak szczerze, nie mam pojęcia, po co są. Może po to, że jak pęknie jedno, to żeby drugie było? Albo nie wiem, podwójnego pecha, żeby przyniosły, jak pęknął. Poza tym na pewno cokolwiek zobaczycie w nich, jak ma być ciemno. To chyba, żeby zobaczyć, że jest się idiotą, bo się go nastawiło na trzecią trzydzieści w sumie. Okej, do tego nie mam żadnej teorii, serio, bo jest to bez sensu. W sumie tak jak cały ten film Daniela.
A to po co? Żeby co? Żeby mieć pewność, że duch będzie miał na, co robić na nim? Że sobie pogra we Flappy Birda długo? Ta, kolega to chyba po to, żeby powiedzieć, że żeś debil, bo innego wyjaśnienia nie widzę. A to po to, żeby kolega mógł ci zajebać go i uciec. Dobra, jak widzicie, to wszystko nie ma najmniejszego kurwa sensu. I jeżeli nadal zastanawiacie się, czy Daniel jest tylko głupi, czy już odklejony, to chyba macie jasną odpowiedź. Ale dobra, moment, jest jeszcze jak to wykonać. I w sumie to nie ma tam nic ciekawego oprócz momentu z kolegą. To może przejdźmy do, do tego, co mnie w tym śmieszy.
Po wejściu do pokoju zamknij za sobą drzwi. Wybrany partner w tym rytuale powinien zaczekać na zewnątrz pokoju i być tak cicho, jak to możliwe. O czwartej trzydzieści cztery twój przyjaciel po drugiej stronie drzwi powinien zawołać do ciebie, że gra się skończyła. Jeśli nie odpowiesz, powinien zamiast tego spróbować zadzwonić na twój telefon. I jeśli tylko wtedy, gdy żadna z tych metod nie przyciągnie twojej uwagi, powinien wejść do pokoju, aby spróbować wyrwać cię z rytuału, wołając twoje imię, ale w żadnym wypadku nie powinien cię dotykać. I na koniec, jeśli to nie zadziała, powinien użyć kubka, aby wylać wodę z wiadra na twoją twarz.
Czyli uwaga, jedyną rolę, jaką pełni kolega, to żeby stać przez godzinę, nic nie robiąc i zastanawiając się nad tym, jak ciężkim przypadkiem debilizmu możesz się charakteryzować, a potem, po tej godzinie, ma za zadanie cię wyciągnąć z tego pokoju. Czyli reasumując, twój kolega ma stracony dzień i noc, bo sobie wymyśliłeś, że pogadasz z, z wymyślonymi duchami. <laughs> No iks de. Teraz możecie myśleć, czy to już tyle, bo skoro jedyną rzeczą, do której się przyczepiłem, to był kolega, to oznacza, że już nie ma nic więcej, prawda? Prawda? No właśnie nie, bo uwaga, są jeszcze ostrzeżenia.
Tylko pamiętaj, są pewne ostrzeżenia. Jeśli nie obudzisz się o trzeciej trzydzieści, nie kontynuuj. Jeśli powrócisz do przygotowanego pokoju i zastaniesz tam zamknięte drzwi, wyjdź z domu i zabierz ze sobą wszystkich. Nie wracaj przed szóstą. Jeśli wentylator jest wyłączony lub w jakikolwiek sposób przestał działać, wyjdź z domu i zabierz wszystkich ze sobą. Nie wracaj przed szóstą rano. Nie pozwól swojej świecy zgasnąć przed zakończeniem rytuału. Pod żadnym pozorem nie patrz w lustra. Nie opuszczaj swojego tronu przed czwartą trzydzieści cztery rano.
Nie wchodź w ten rytuał zachowując się lekceważąco lub zarozumiale.
Czyli tak naprawdę to może wysrać się dosłownie wszystko, począwszy od budzika aż do tego, że kolega może po prostu usnąć. Więc zamiast robić to raz, jeden jedyny raz, z pozytywnym skutkiem, znaczy nie wiem jak coś może mieć pozytywny skutek w momencie, kiedy zahacza to o okultyzm, ale powiedzmy, że się wszystko udało wykonać, to prawdopodobnie będziecie próbować kilkukrotnie, dochodząc do konkluzji, że jesteście idiotami, bo przecież to nie zadziała nigdy. Poza tym, jeżeli mieszkacie w domu z rodzicami, nader przykład, to w momencie, kiedy coś się zepsuje podczas odprawianego tegoż rytuału, musicie zabrać ze- wszystkich z domu i nie wracać przed szóstą rano. I już to sobie kurwa wyobrażam, jak dostajecie gonga od starego, bo go budzicie w środku nocy. Tak na sam koniec, może jeszcze posłuchajcie tego fragmentu.
Ze wszystkich gier, które omawialiśmy, ta jest najbardziej niebezpieczna ze względu na to, że zawiera w sobie elementy rytualne, jak i również przywoływanie duchów. Dlatego uważajcie, ponieważ może być to niebezpieczne. Pomijając te wszystkie elementy, istnieje ryzyko poparzenia. W końcu przez ponad godzinę trzymasz w ręce świecę.
Niebezpieczny to ty jesteś, Daniel, dla samego siebie, dla swojego środowiska i dla swoich widzów. Bo czy podczas tworzenia tego filmu nie przyszła ci do głowy taka jedna mała myśl, że czy ja tam wiem, ktoś może spróbować tego i może stać się zagrożeniem dla samego siebie i innych. W najlepszym wypadku nic się nie stanie. Nie uda się to, a jedynie co dostaną, to opierdol od rodziców. A w najgorszym, no nie wiem, taka osoba może spalić dom, mieszkanie, bo jednak trzeba mieć kontakt z ogniem, a wiadomo jak to jest z ogniem i niewyspanym człowiekiem. Obydwoje są nieprzewidywalni. Także mam nadzieję, że w razie jakichkolwiek szkód, które z tego wszystkiego mogą wyniknąć, poniesiesz całą odpowiedzialność, bo będzie to w pełni twoja pierdolona wina. Najlepsze jest to, że dalej nie wiemy, jakiego błędu mamy nie popełniać. Mówić o podobnych temu grach? Wstawiać fragmentu sponsorowanego w filmie o jednak poważnej tematyce? A może nie oglądać twoich filmów? Odnoszę wrażenie po tym wszystkim, że to chyba ta trzecia opcja jest prawidłowa. Bo drogi mój Danielu, twoje filmy, a raczej ich treść jest szkodliwa społecznie. I widzę, że nie nauczyłeś się niczego po aferze z prywatnym pastorem egzorcystą. Jedynie czego mogę ci życzyć, to to, żebyś zastanowił się nad tym, czy naprawdę dobrze postępujesz w swoim życiu i czy dobrze robisz, zamieszczając tego typu treści okraszone w taki sposób do sieci.
Żegnając się. Ja byłem Chudy, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie, żebym zrobił follow-up do tego filmu, gdzie bardziej poważnie i merytorycznie odniosę się do tematu takowych gierek slash rytuałów i ewentualnych skutkach ubocznych, o których już tak ochoczo się nie mówi, to piszcie w komentarzach. Do następnego i pamiętajcie, nigdy pod żadnym pozorem nie róbcie tego sami w domu. No chyba że jesteście DeeJayem Pallaside'em i będziecie mieli dwadzieścia tysięcy łapek w górę, to wtedy będzie wszystko git. Yo!